Mount and Blade to unikalne połączenie gry akcji, strategii i RPG. Epopeję zaczynamy jako samotny mieszkaniec fikcyjnej, średniowiecznej krainy, posiadający kilka monet w kieszeni oraz marzenie zostania władcą suwerennego państwa. By tego dokonać, zaraz po wyborze klasy postaci i określeniu jej podstawowych parametrów, ruszamy w bój. W miarę osiągania sukcesów rozwijamy umiejętności i cechy naszej postaci, na przykład zwiększając jej zwinność czy siłę fizyczną. Za zdobyte pieniądze zaciągamy najemników, by z ich pomocą móc atakować coraz to mocniejszych przeciwników. W końcu zdobyć kilka zamków i ogłosić niepodległość. Proste? No, nie zupełnie. Przede wszystkim żołnierze nie walczą za darmo. Musimy im płacić tygodniowy żołd. Problemem nie jest więc zdobycie pieniędzy w ogóle, a zdobycie ich odpowiednio dużo w wystarczająco krótkim czasie. To wymaga już planowania i odpowiedniego operowania armią na mapie strategicznej. Warto jest również podjąć się wykonania co intratniejszych zadań i dorobić na handlu z kupcami miejskimi. Kolejna sprawność, jaką musimy się wykazać w drodze do suwerenności, to machanie orężem. Tak, tak. Zgodnie ze średniowiecznym obyczajem nasi wojownicy wymagają, abyśmy stanęli u ich boku i wzięli czynny udział w każdej potyczce. Bierzemy więc do ręki wszelakie szable, miecze, obuchy, włócznie, łuki, kusze i bezlitośnie ścieramy się z przeciwnikami w walce konnej lub pieszej. Do wyboru mamy kilka setek broni, podzielonych na kilkanaście kategorii. Poszczególne sprzęty różnią się nie tylko parametrami, ale również wymuszają odmienny styl walki. Przykładowo, wielkimi mieczami można powalić większość przeciwników naraz, ale ciosy wyprowadzane nimi są dość wolne i lekko zbrojnego, szybkiego przeciwnika możemy nim zwyczajnie nie trafić. Tutaj lepiej użyć szabli. Ta jednak okaże się zupełnie bezużyteczna w starciu z ciężko zbrojnym piechurem, na pancerzu którego może nie zostawić nawet rysy. Walka w Mount and Blade jest niesłychanie realistyczna i złożona. Możliwe do wyprowadzenia ciosy dobrze oddają to, co z danym typem oręża da się zrobić w rzeczywistości. Podobnie jak na prawdziwym polu bitwy, każdy cios może okazać się śmiertelny. Trzeba więc nieustannie uważać i nie lekceważyć żadnego, nawet najsłabszego przeciwnika. Rewelacyjnie oddano również zmagania kawaleryjskie. Wierzchowiec ogranicza nam co prawda swobodę ruchów, a trzymanie wodzy zajmuje jedną rękę, ale z drugiej strony zyskujemy mobilność i ogromną siłę ciosu wynikającą z pędu. Możliwości, opcji i wariantów są tysiące. Na szczęście dzięki szalenie prostemu i intuicyjnemu interfejsowi każdy w kilka minut nauczy się grać w Mount and Blade. A naprawdę warto, gdyż tytuł ten jest jednocześnie nowatorski i daje niespotykaną wręcz swobodę działania. Tak naprawdę możemy jeździć gdzie chcemy i robić co chcemy. Na dobrą sprawę nie musimy nawet dążyć do zdobycia własnego królestwa. Równie dobrze możemy zadowolić się rolą wasala, jednego z królów lub zwykłego rzezimieszka żyjącego z machania mieczem. Ta gra przejdzie do historii jako prekursor nowego gatunku. Zobaczycie.